Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi. I On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie. Przyjdź, Duchu Święty, przez serce Maryi. Oświecaj nasze umysły, nasze serca, napełniaj mądrością, darem męstwa, rady, rozumu, umiejętności, pobożności, bojaźni Bożej. Adonai manafecha tochalai malchenon, ivetchalai malacheno, ishalachenun, yevachalachem. Pierwsze czytanie z pierwszej Księgi Królewskiej to słowa, które Bóg, Pan nasz, skierował do Eliasza z Tiszbe, proroka, aby ten udał się na spotkanie z Achabem, królem Izraela, i obwieścił mu straszną wiadomość. Po tym, jak zabrał winnicę Nabota, który został zamordowany, i który dokonał także wiele innych zbrodni, e, przyczynił się do pogaństwa, do poganienia Izraela, narodu, e, że ludzie czcili Baala i to wszystko też pod wpływem jego pogańskiej, zdemoralizowanej, zdemonizowanej kobiety, żony Izabel, e, która miała wielki wpływ na niego i e, miała przyjść kara na nich. Może ktoś powiedzieć, no w końcu tyle narobili tego zła i dopiero teraz kara, bo dobry Bóg jest cierpliwy, miłosierny, czeka na nawrócenie ludzi, także tego człowieka. Ale również te nieszczęścia związane z Achabem, Jezabel, były też również taką próbą dla Izraela, karą. Więc Bóg zapowiada przez Eliasza, tam gdzie wylizały krew Nabota psy, będą lizały również twoją krew. Bo tak było, że po śmierci Nabota właśnie psy szarpały jego martwe ciało i lizały jego krew. Więc spotka cię dokładnie to samo. Ta sama kara, ta, to samo zło, które ty czyniłeś innym, to ono na ciebie spadnie. To, to że zamordowałeś Nabota, posługując się swoją żoną, to zło spadnie na ciebie. Achab się na początku broni, oskarżając Eliasza, znalazłeś mnie mój wrogu, ty jesteś moim wrogiem, nieprzyjacielem moim, Izraela. A Eliasz wydaje wyrok na niego w imieniu Boga. To ty zaprzedałeś siebie i naród i czyniłeś razem z poddanym sobie ludem to, co złe w oczach Boga. Dlatego Bóg sprowadzi na ciebie nieszczęście. Będzie wytępione całe twoje potomstwo, wszyscy z twojego domu. Bóg mówi, wymiotę i wytępię z domu Achaba nawet malca, niewolnika, wolnego w Izraelu. Postąpię z twoim rodem jak z rodem Jeroboama, syna Nebata, jak z rodem Baszy. Bo pobudziłeś <clears throat> mnie do gniewu, mówi Bóg. Doprowadziłeś do grzechu Izraela. A kara na Jeroboama, na e, e, ród Baszy była straszna, była właśnie taka. To była całkowita zagłada z woli dopustu Bożego. I Bóg dalej mówi przez Eliasza, psy będą żarły Jezabel również pod murem Izraela.
I właśnie podobnie ma być z innymi, którzy mają zginąć z domu i rodu Achaba. Będą żarły ich psy, będą żarły ich ptaki podniebne. Przecież to naprawdę przerażające, straszne słowa, straszna wiadomość. Straszna przyszłość czeka Achaba, Jezabel i tych ich potomków również, ich dom, ich, ich bliskich. Achab usłyszał te słowa i co zrobił? Zaczął pokutować, uniżył się. Zaczął błagać Boga o miłosierdzie i było to szczere. Jakby to było nieszczere, na pewno Pan Bóg by na to nie zwrócił uwagi, nawet by kara była jeszcze większa za obłudę. Achab usłyszał te słowa, rozdarł szaty, włożył wór na ciało oraz pościł, kładł się też spać w worze i chodził powoli, czyli na zewnątrz okazał, że wewnętrznie również się przed Bogiem upokorzył, uniżył. E, zrozumiał, tak, zobaczył, że wiele zła uczynił. Oczywiście też to pod wpływem swojej żony, ale mógł się sprzeciwić jej, że był odpowiedzialny za to, że tyle nieszczęść spadło na tą ziemię, na ten naród, a miało spaść jeszcze więcej. I Bóg to zobaczył, że to było szczere, prawdziwe. Powiedział do Eliasza: zapewne zobaczyłeś, że Achab upokorzył się przede mną. Dlatego, że upokorzył się przede mną, nie sprowadzę niedoli za jego życia. Niedolę sprowadzę na jego ród za życia jego syna. Ktoś może powiedzieć, dlaczego Bóg jest taki, po pierwsze, najpierw nie reaguje na zło, dopuszcza do wielu złych rzeczy, do tego, że wielu złych ludzi naprawdę rozzuchwala się, no bo nie mają żadnej kar, żadnej konsekwencji, nikt nad nimi nie panuje, nikt ich nie karze. A po drugie, okazuje miłosierdzie takim zbrodniarzom, kiedy chociaż trochę ukażą pokutę, żal, skruchę. Potem okazuje miłosierdzie tym ludziom, niesamowite. Ale też jest to, to prawda, przecież ta sprawiedliwość jednak spadła na dom Achaba. Jednak Bóg się ulitował nad nim, bo zaczął pokutować ten, ten grzeszny, przewrotny król Achab. Zaczął się nawracać, ale to nieszczęście miało spra- spaść na jego potomków, na jego syna. I tutaj się wydaje, że kara jest straszna, ale z drugiej strony, dlaczego dzieci mają cierpieć? Dlaczego syn ma cierpieć za grzechy swojego ojca i swojej matki?
Jest to tajemnica. Kiedyś tak właśnie dokonywało się, że całe pokolenia cierpiały z powodu grzechów swoich przodków, swoich rodziców, dziadków, pradziadków. Była tak zwana odpowiedzialność zbiorowa. E, teraz jest przede wszystkim odpowiedzialność osobista. E, osobista za wszystkie swoje grzechy, za nie, właśnie zaniedbania, błędy. Nie ma czegoś takiego, że grzech nie przechodzi z grzechu, z pokolenia na pokolenie i każdy będzie musiał ponieść karę, pokutę za swoje własne grzechy. Ale zdarza się mimo wszystko jednak to, co było jednak za tamtych czasów. E, przecież święta Faustyna mówiła też, że nasz naród będzie cierpiał, że stolica Warszawa zostanie całkowicie zniszczona z powodu grzechów naszego narodu. A więc jednak odpowiedzialność zbiorowa mimo wszystko jest. Dalej, chociaż nie tak jak kiedyś, ale jednak jest. Przecież ilu ludzi niewinnie cierpiało w czasie drugiej wojny światowej za grzechy swoich właśnie przodków. Ile dzieci ginęło niewinnych. Ile ludzi nie miało nic wspólnego z nieprawością swoich przodków albo z nieprawością innych ludzi też, którzy żyli za tamtych dni. A jednak wszyscy zostali ukarani. I winni, i niewinni, sprawiedliwi i niesprawiedliwi. Ilu ludzi wycierpiało w czasie drugiej wojny światowej, szczególnie w naszej ojczyźnie? Miliony zginęło. Ale przecież to właśnie była kara. Ale dlaczego wydaje się, że Bóg karze jednych i drugich? To też jest tajemnica, że grzeszni, wiadomo, cierpią za swoje winy, są karani za życia, czasem właśnie w taki sposób w czasie wojen, głodu, nieszczęść. A winni, a niewinni e, mogą złożyć w czasie swoich niewinnych cierpień ofiarę czystą swojemu Bogu, również za winnych, za grzesznych, za ten świat. Podobnie jak to Chrystus uczynił, naśladując Chrystusa, łącząc swoje niewinne cierpienie przecież z nieskalaną ofiarą Jezusa niewinnego baranka. To są tajemnice, nie nam to wszystko rozpatrywać, roztrząsać, <clears throat> ale na pewno niech to będzie zachęta, abyśmy e, naśladowali akurat to, co dobrego uczynił Achab.
Zaczął pokutować, modlić się, pościć. Przestał czynić nieprawości. Wzywał do innych do nawrócenia i był sam znakiem dla ludu. Może niektórzy ludzie zaczęli też czynić podobnie jak on. Skoro król to czyni, no to przecież ja też nie jestem święty. Skoro tyle zła zrobił król, no to ja też. Ja też potrzebuję pokuty. Więc trzeba nam e, żyć takim życiem, e, które jest e, życiem wynagradzającym. Zadośćuczynić, pokutować, nawracać się, rezygnować. Nie tylko wyrzekać się zła i grzechu, ale nawet rezygnować z wielu rzeczy tego świata, które same w sobie są neutralne albo nawet i dobre. Rzeczy materialnych, różnych przyjemności. Tak, żeby nasze życie było proste, pokorne, ubogie, pełne miłości i miłosierdzia. Aby było znakiem, tak, nawracam się, idę drogą świętości, pokutuję, aby być cały czas z moim Bogiem, jednoczyć się z Nim i czekać na to, aby kiedyś z Nim zjednoczyć się na zawsze, bo pokuta, wyrzeczenia, różne em, tego typu e, takie praktyki pokutne, religijne, pobożne, które oczywiście mamy czynić z umiarem, mają właśnie taki cel. I módlmy się za, również przy okazji tego tekstu, za naszych rodziców, dziadków, pradziadków. Módlcie się za wasze dzieci, wnuki, a może nawet i prawnuki, aby Bóg błogosławił im wszystkim, okazał miłosierdzie, przebaczył i nasze nieprawości, i wszystkie ich nieprawości. Wzywajmy do nawrócenia. Tutaj Eliasz nie wzywał wprost może do nawrócenia, tylko mówił o karze. Już jakby nie, nie było słów nawracajcie się, nawróć się, tylko będzie kara. Po prostu już tyle zła zrobiliście, nie było w żadnych, w was żadnych oznak skruchy, żalu, no to będzie kara. A jednak w ostatnim momencie Achab się nawrócił. I również w związku z tą sytuacją, która jest na Ukrainie, czy w innych państwach, gdzie wiele osób cierpi, ginie, głoduje, módlmy się za, oczywiście za Ukrainę, za wiele narodów, które na całej ziemi cierpią, bo nie tylko przecież na Ukrainie jest wojna, straszna wojna, gdzie wielu niewinnych ginie, cierpi, ale przecież w wielu innych miejscach świata też trzeba, żebyśmy również dzisiaj się za tych niewinnych modlili. Również prośmy Boga, żeby Pan okazał miłosierdzie naszej Ojczyźnie.
Bo rzeczywiście nasz naród niestety zasługuje na karę. Tyle dobra doświadczyliśmy, tyle Bóg nam dał przez Maryję, a wiele z tego zmarnowaliśmy, zdeptaliśmy. Niektórzy mówią, że to straszne cierpienie, które doświadcza Ukraina, to również jest związane z tym, że tam e, e, miliony dzieci było mordowanych przez aborcję. E, że chyba w Europie najwięcej. Tam dzieci jest, było i jest mordowanych. To może być rodzaj również kary za te straszne zbrodnie aborcji. Ale nasz naród nie jest lepszy, bo w Polsce też jest mimo wszystko w tak zwanym podziemiu aborcyjnym też wiele dzieci jest mordowanych. Trzeba ciągle przypominać o tym, że przez kilkadziesiąt lat, jak było, była taka pew-, całkowita zgoda na aborcję w naszym kraju, to przecież ponad dwadzieścia milionów dzieci zostało zamordowanych, abortowanych. dwadzieścia milionów. W czasie drugiej wojny światowej mniej więcej sześć milionów Polaków zginęło. A po wojnie, kiedy była wojna z dziećmi nienarodzonymi, czyli wojna aborcyjna, zginęło dwadzieścia milionów. I nie, nie mordowali tych dzieci faszyści, Rosjanie, tylko swoi rodzice, matki. I to, że nie spadła straszna kara na nasz naród z tego powodu, to naprawdę Bogu dziękujmy, Maryi, za to miłosierdzie, bo też trzeba jeszcze przypomnieć o tym fakcie, już kiedyś o tym mówiłem w związku z Fatimą, że miała wybuchnąć w latach osiemdziesiątych, w osiemdziesiątym piątym roku straszna wojna atomowa i Polska miała być w ramach właśnie takiej kary za te straszne zbrodnie aborcji ukarana całkowitym zniszczeniem. Więc pokornie błagajmy o Boga o miłosierdzie. Tutaj właśnie powtórzę, naśladujmy w tym, wiadomo, w złu nie mogą, nie możemy nikogo naśladować, ale nawet jeżeli widzimy, że nawet zły człowiek się nawraca, no to możemy w tym go naśladować. On się nawraca, no to tym bardziej ja muszę się nawrócić. Skoro nawet zły człowiek się nawraca i staje się ze złego, staje się sprawiedliwym, a ze sprawiedliwego nawet może być świętym. Tym bardziej niech to będzie dla mnie, dla nas wyzwanie. Ciągle potrzebuję nawrócenia. Wcale nie jest tak dobrze, jak mi się wydaje. Ciągle potrzebuję wyrzekać się wszelkiego rodzaju zła i grzechu, nawet grzechu lekkiego. I ciągle zwracać się ku Bogu, błagając Go o miłosierdzie, o miłość nieustannie dla siebie i dla całego świata.
Bo to, że człowiek staje się święty, to przecież też jest Boże miłosierdzie. To nie zasługa e, tylko tego człowieka, który e, właśnie staje się święty, w sensie on oczywiście podejmuje wysiłek, ma dobrą wolę, ale to wszystko też, te wszystkie łaski wspierające tego człowieka w drodze do świętości, to, że osiągnął świętość. Wspomniany dzisiaj biskup Michał, e, który zginął w Dachau, czy prorok święty Elizeusz, czy Eliasz, to dzięki przede wszystkim Bożemu miłosierdziu. Więc prośmy Pana o miłosierdzie, a na pewno tego doświadczymy. Na pewno Bóg zlituje się nad nami i nad pokoleniami, które przyjdą po nas, kiedy będziemy błagać o miłosierdzie. Tak jest miłosierdzie Boże, że ze względu na modlitwy nasze może Bóg okazać miłosierdzie przyszło, przyszłym pokoleniom. Żeby przyszłe pokolenie zwróciło się do Boga. Żeby przyszłe pokolenie wyznawało wiarę w Boga. Może nie będzie wielu ludzi takich w przyszłości, którzy będą oddani Bogu, ale niech to będą wielcy święci, wielcy mistycy, charyzmatycy, prorocy, a może nawet niektórzy z nich będą stygmatykami. Kościół i świat potrzebuje takich ludzi. I Kościół i świat potrzebuje nas, abyśmy byli świętymi. Pragnijmy świętości. Pragnijmy nieba.